Witam wszystkich, dzisiaj zagramy sąsiedzi drugi sześć z piłka rodem. Robot gier. Mami synek. Pierwsza traka po szybnięciu do Indy jest kolejka. Wyprawa na plażę, Olka wson i gotuje sosata. Ten czas dla odmiany próbuje zaminować swoje mamusi, kiedy nie wody pewnie byś mu się udało. Robię odcinek. Co to było? Szefa. Przedstawienia sąsiedzi z piłka rodem w odcinku Maminsynek. Tutaj mamy sypę do grilla, wielki morki. Sypę do grilla z kwiatem kraba. Weźmiemy kraba. O nie. Motorower weźmiemy. To też weźmiemy. Czy ja dobrze? Szybko! Nie, nie udało mi się. Ajajaj. Tak mam resor. Pedał. Znowu. Masz wisik z barman. Wiatr na lód granym. Proszę, pełne wiatr z duży słonem. Karp z muszlą. Znowu to samo weźmiemy.
Teraz widzisz, tego trzeba robić. Co ja robię? Bierzemy. Karpy samkie z piasku. Jest morski rysikiem plasowy. Tala pedał z osiem plasku mu. <laughs> Reszta z szorem trafiną też wyrobimy. No i już to wszystko chowamy. O, polało. Uderzy. Ała, ała, to wszystko mnie boli. Dalej idą do zamku. Ała. Ło. Pokazała mama. Uderz. Ło. Dobrze, synu. <laughs> Dobre. Teraz poszywa. Kosze to mamusi. Czekamy. Godzina. Wo. <laughs> <laughs> Aaaa. Upadł. Dziękuję do zobaczenia na następnym odcinku. Napisz komentarz oraz łapę w górę i kliknij subskrybuj. Jedziemy po słowkiem. Pau. Pau. Dziękujemy za obejrzenie mojego filmu. Do zobaczenia na następnym odcinek.